Gdzie są wszyscy ludzie? Gdzie są wszystkie dzieci? Nikogo tu nie ma? Wiem, pójdę do kaplicy. Może tam kogoś spotkam. Och, zamknięte. Chociaż... A, chyba ktoś zapomniał zamknąć. A, ktoś tu jest. A, to siostra Agnieszka. Gra na fortepianie. Może ona będzie wiedziała, gdzie wszyscy się podzieli. La, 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 la. Siostro!
Agatka!
Szczęść Boże!
Co ty tutaj robisz?
Siostro, bo byłam w kościele, byłam na ulicy i nigdzie nikogo nie widzę.
No właśnie.
Gdzie są wszystkie dzieci?
Wiesz co, myślę, że najlepiej odpowie ci ojciec Adam, a on od 2 tygodni nic innego nie robi, tylko się modli w kaplicy.
A! Ten ojciec Adam, on jest taki pobożny.
Zejdź na dół, zejdź na dół. Tak, tak.
Dobrze, siostro, to poprowadź mnie do niego.
No, ja cię Aha, dobrze, to chodź, pokażę ci, gdzie on jest.
Weź mnie za rączkę.
Chodź.
Dobrze. O, idę z siostrą, idę z siostrą. Ale mama zawsze mówiła, że trzeba pukać.
Agatko, ale tutaj nie trzeba pukać. Kościół jest otwarty dla wszystkich.
A prawda.
Zobacz, widzisz, tam jest ksiądz Adam. Możesz do niego podejść i zadać mu swoje pytanie.
Rzeczywiście.
Okej?
Dobrze.
Okej. No to ja cię tu zostawiam.
Dziękuję, siostro.
Trzymaj się.
Dziękuję. Pa. Jak tu pięknie. Jak ja bardzo lubię tu przychodzić. Normalnie w kościółku trzeba zachowywać się cicho, ale dzisiaj muszę przerwać tą ciszę i spytać ojca Adama, gdzie są wszystkie dzieci. Ojcze Adamie, ojcze Adamie!
Agatko, co ty tutaj robisz i tak blisko? Nie wiesz, że nie wolno tak blisko być? Ja muszę ci temperaturę zmierzyć.
Nie wolno? Nie wolno?
Poczekaj, nie ruszaj się.
To będzie boleć?
Absolutnie.
O, to dobrze.
Ja nigdy nikomu żadnego bólu nie sprawiam. Poczekaj.
A, bo ja się bardzo boję lekarzy.
O, 34,2. Jak na pluszaną owcę to jest normalna temperatura.
Tak?
Możesz być.
Czyli jestem zdrowa?
No, może być, tak, ale umyj rączki.
O, a po co to? Co to jest?
Za chwilę ci wszystko wytłumaczę. Nie ruszaj się, nie bój się.
Co to? Czemu to tak brzydko pachnie?
A druga sprawa, trzeba być 1,5 metra od siebie. A 1,5 Metra to jest półtora kroku.
A ile to jest 1,5 metra?
I zrób jeden krok i pół, dobra. I musisz być w takiej odległości.
O, dobrze, ojcze.
Trzymaj się. Tak? I co chcesz się spytać?
A po co to wszystko?
No to chyba jesteś jedyną osobą w całej Brukseli, która nie wie, co się dzieje w tych dniach.
No nie wiem.
A co myślisz, że ludzie sobie wyjechali do Kamerunu, że są puste ulice?
No, tak trochę myślałam.
Kościoły, że ludzie nie chcą się modlić, dlatego są puste?
No, siedziałam w szapel, byłam sama i pomyślałam, że w końcu muszę się dowiedzieć.
A, siostra Agata się zamknęła w szapel, rozumiem. To masz szczęście, że się alarm nie włączył.
No, bo ja bardzo cichutko, grzecznie siedziałam.
No, to miałaś szczęście, że się nie zaraziłaś.
No, ale czym zaraziłam?
No koronawirusem, nie słyszałaś tego?
Ale ja zawsze chciałam być księżniczką.
Ojej, koronawirus to jest okropiczna pandemia, która panuje wszędzie.
Ta korona? A co to jest ta pandemia?
No taki wirus, który taki jest niewidoczny i on chodzi po ludziach, zaraża, jak ktoś ten wirus kogoś złapie, jest chory i do łóżka.
Ojejku, ja nie chcę do łóżka.
I przez to wszyscy się chowają i jest pusto.
To co trzeba robić, żeby go nie zachorować?
No trzeba być naprawdę ostrożnym, mierzyć temperaturę, dlatego ja noszę, bo mi proboszcz każe ciągle nosić i mierzyć wszystkim temperaturę.
To dobrze, że proboszcz tak o was dba.
Trzeba, tak, trzeba myć rączki i co tam jeszcze?
No tak, mama zawsze mówiła, że trzeba myć kopytka.
Półtora metra od siebie i rękawiczki zakładać. Nie założę ci, bo nie mam dla owiec rękawiczek, ale wymyślimy coś.
Aha. No, takie na dwa kopytka by się przydały.
No właśnie, a ty masz te kopyto dosyć duże, ci urosło.
No, ojcze, ojcze, a co to jest za książka, co tu masz? To też z tym korona pramprimirusem?
No to jest brewiarz, to wszyscy księża, a nawet siostry zakonne się modlą tym codziennie.
O, to nasi księża i nasze siostry czytają dziennie taką jedną książkę?
Tak. Ale nie całą, to tylko fragmenty, wiesz? Nie musisz się bać, że to całość, bo to by nam zajęło cały dzień, a my jeszcze mamy inne rzeczy też.
Aha. Ojcze Adamie, a ojciec się za mną stęsknił?
No oczywiście, Agatko, to jesteś taką wspaniałą owieczką przecież.
O, dziękuję. A za dzieciami?
No też, oczywiście.
Bo ja bardzo tęsknię za wami, za dzieciami i za Panem Jezusem.
No ale wiesz, że Pana Jezusa nie tylko w kościółku spotykamy.
Naprawdę?
Możemy w domu spotkać Pana Jezusa. Na przykład możemy każdego dnia Go przeprosić za nasze grzechy, słabości.
Wow! A jak to możemy zrobić?
No przecież pamiętasz, Agatko, uczyliśmy się przecież tego. Akt żalu wzbudzić. No powiedz mi, jak to znasz? Akt żalu za
Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości.
jedynie
Bądź mi miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu.
miłość. No bardzo dobrze i widzisz, i przepraszamy Pana Jezusa w domu, Za wszystkie słabości. Druga sprawa, do Komunii Świętej też nie możemy przystępować, ale możemy taką duchową przyjąć. Tak bardzo pragnąć, żeby Pan Jezus przyszedł do naszego serca i możemy być pewni, że Pan Jezus przychodzi.
Ale super!
No tak.
Dobrze, że ojciec mi o tym powie.
A trzecia sprawa, przecież pamiętasz, że zawsze wszystkie dzieci rozdawałaś te obrazki na temat Ewangelii danej niedzieli.
No tak, no tak.
No, więc w domu możecie znaleźć sobie na internecie czy w książeczce Ewangelię, jaka jest, przeczytać ją, ją rozważyć i też w ten sposób spotykamy się z Panem Jezusem, w ten sposób Pan Jezus do nas mówi. Jest bardzo wiele sposobów.
O, to ja nie wiedziałam. Dziękuję bardzo ojcu za te wszystkie informacje.
Proszę bardzo.
Ojcze, ja sobie tak myślę, bo ja zawsze wam tam trochę pomagam przy tych kazaniach i tym dzieciom to wszystko tłumaczymy. To może dzisiaj też zrobimy coś razem dla dzieci?
Tak. No oczywiście możemy opowiedzieć tą Ewangelię, która jest na tą niedzielę, pokazać nawet obrazek, ja tu nawet mam, wiesz? Bo myślę o tych dzieciach i noszę te obrazki, co rozdawałaś zawsze.
A co to za obrazek? A co to za obrazek?
I to jest obrazek na temat dzisiejszej Ewangelii. No to owieczko, dzisiejsza Ewangelia niedzielna będzie nam mówiła o Łazarzu.
Tak?
Łazarz to jest ten pan, który widzisz tutaj, w tych bandażach, którego ty nawet rozwiązujesz te bandaże, ponieważ Pan Jezus przywrócił go do życia, ponieważ on był bardzo chory i po prostu umarł.
A czemu się tak śmieje? O, ojej.
I został włożony do grobu. Miał jeszcze dwie siostry, Martę i Marię.
Jakie to smutne.
I Pan Jezus po kilku dniach po jego śmierci przyszedł do nich i powiedział do tych sióstr, żeby nie płakały, że Łazarz nie umarł, tylko śpi. A wszyscy,
Ale jak to nie płakać, jak ktoś jest umarty?
no właśnie. I wszyscy też byli zdziwieni, co ten Pan Jezus opowiada i niektórzy nawet się z niego śmiali.
No właśnie.
A on poszedł, kazał grób otworzyć i powiedział do Łazarza: wstań. I Łazarz powstał z martwych i dlatego jest taki zadowolony, że mógł powrócić do życia.
O, niesamowite. Wow.
Piękna historia i w domu możecie poczytać tą Ewangelię ze wszystkimi szczegółami i nawet odpowiedzieć na pytanie, bo tutaj jakbyście byli w kościele, już ci mówię, owieczko, ale ty jesteś zniecierpliwiona, widzę, że się stęskniłaś się za mną.
Piękna. A jakie jest pytanie? Jakie jest pytanie? No bardzo, bardzo, ja lubię te pytania, ojcze, ja lubię te pytania.
I tu patrz, jakie jest pytanie, jakimi słowami, to ja ci przeczytam, nie bój się.
O, ja jeszcze nie potrafię czytać. O, dziękuję.
Jakimi słowami Jezus zawołał Łazarza z grobu?
No jakim?
To jest zadanie.
Co to mogły być za słowa? Wiem, to na pewno było szczęść Boże.
No, powiem szczerze, że nie, że to jakieś inne słowa.
A no dobrze.
Ja myślę, że teraz nie wymyślisz sama z siebie, to po prostu trzeba znaleźć w domu Ewangelię.
No dobrze.
Jak nie umiesz czytać, to ze swoją mamusią czy z tatą. Przeczytajcie tą Ewangelię i znajdźcie te słowa, dobrze?
Bardzo dobry pomysł. Ojcze, to już wszystko wiemy, to co na koniec pomodlimy się razem?
Tak, możemy się pomodlić.
A, no to klękamy!
za te nasze spotkanie.
Klękamy! Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ojcu bardzo serdecznie i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa!
B, B, B.